Similo e, Historia, bo to będzie seria gier. Generalnie tak, gra od wydawnictwa Foxgames, fajne opakowanie, takie nietypowe. E, I tak, Similo Historia. Poznaj wskazówkę, znajdź podobieństwa i zgadnij, kto się ukrył pośród kart. Od dwóch, e, dla dwóch graczy w górę, od siódmego roku życia i około dziesięciu minut zabawy. No, cała seria całkiem wysoko oceniana na Board Game Geeku. No, otwieramy tak. Opakowanie jest, jest takie nietypowe, ciekawe. No i oglądamy. No, zobaczymy, co to jest. Podobało Ci się, zobacz inne baśnie, też pokażemy niedługo. I tak, opis gry. Similo to gra kooperacyjna, w której gracze wspólnie starają się odgadnąć, kim jest tajna postać, pomagająca im w tym e, podpo- e, pomagają, e, kim jest tajna postać, pomagają im w tym podpowiedzi autora. Czyli szukamy jakiegoś, jakiejś tajnej postaci, tak? Tam przygotowania. Jeden z graczy zostaje narratorem, pozostali gracze słuchaczami. Narrator przetasowuje talię kart i kładzie ją zakrytą w środku stołu, a następnie dobiera jedną zakrytą kartę i sprawdza, jaką postać znajduje, znajduje się na odwrocie. Do końca gry będzie tą tajną postacią. Yy, yy, I ta tożsamość yy, do końca gry będzie to tajna postać, której tożsamość muszą odgadnąć gracze. Czyli muszą wiedzieć, kim on jest, tak? Ten, ten gracz. Dobiera kolejne jedenaście kart i przetasowuje je wraz z kartą tajnej postaci, to dwanaście postaci, które tworzą grę. Rozkłada, kart, rozkłada dwanaście kart na stole, ilustracjami ku górze, tworząc siatkę cztery na jeden, czyli będzie taka siatka. Dobiera do ręki pięć kart z ręki. Dobiera pięć kart z ręki. No i tu już przebieg rozgrywki. A, nie będziemy teraz tego czytać, za długo nam to zajmie. Pokażę, pokażę to, jak, jak się gra już po, po kilku partiach. Generalnie gra na, na gadanie, dysk, dyskutowanie. Jesteśmy jakąś tajną postacią. Jak grać z innymi wersjami, przygotowanie. Czyli możemy sobie powiększać naszą talię tutaj. No i mamy tak, Szekspira, angielski dramatopisarz, poeta, to między innymi tu, tego, tego i tego, tak? Czyli też jest trochę edukacji tu, bo mamy poza tym, że, że wiadomo imię, nazwisko, widzimy jakiś wygląd malowany, więc to ładnie, ładnie zrobione. I krótki opis, taki, taki biogram postaci, więc, więc coś się o niej dowiadujemy. Jest to całkiem fajnie zrobione.
Na pewno ładne, takie dla, dla dzieci jako gra rodzinna. No i z elementami edukacyjnymi, bo dziecko uczy się o różnych osobach, tak? Tutaj się uczy o, o postaciach historycznych. Tam gdzieś były, były baśnie reklamowane, tak? Różne kręgi kulturalne. Od naukowców przez Egipt, tutaj Napoleona, Joanna d'Arc, nasza Maria Curie-Skłodowska. O, mamy Rzym, tak? Mamy muzykę. Jest oświecenie, ale też Dżingis Khan, Konfucjusz, więc Daleki Wschód, tak? Budyka, Budyka, kto to był? Bryk, królowa Icenów, plemienia Brytów stawiających opór Rzymowi. O, nawet te, ja tego nie, nie wiedziałem. O, mamy Dziki Zachód, Darwina, tak, Katarzynę Wielką, Hokusai Katsushika, japoński malarz okresu Edo, autor między innymi Wielkiej, e, Wielkiej Fali w Kanagawie. Niektóre postaci takie może i znane, ale niekoniecznie tutaj u nas w Polsce. Tu mamy podziękowania. Tu mamy, kto wydaje edycję polską. I tu mamy jeszcze trochę takich informacji praktycznych. Bardzo ciekawa rzecz się wydaje, ze względu na to, że mamy śliczne ilustracje, więc taka typowo gra rodzinna z rozmowami. Z rozmowami, więc też od razu z edukacją, tak? Bo postaci są realne. Więc no, wydaje się to bardzo fajne. Na, na pewno będzie rozwijane, bo już, już e, poza historią będziemy mieli my do pokazania jeszcze dwie inne wersje tej gry. Więc naprawdę ciekawa rzecz, e, która może być konkurencją dla, dla innych e, takich e, serii e, edukacyjnych, jak Timeline. No generalnie fajna, fajna, fajna rzecz. Podoba mi się już przy otwieraniu, to, to wygląda naprawdę okazale. A to, że, że, że jest do rozmawiania z dziećmi takie, takie rodzinne, to naprawdę plus. Brakuje nam na rynku y, dobrych gier rodzinnych, takich nowych, nowych mechanik, ślicznie, żeby jeszcze ślicznie zdobionych. No, może być fajna, fajna sprawa.
Ja bym chciał, żeby w ogóle z edukacji jak najwięcej też jakiej, jakiejś chemii, medycyny było. Bo jeszcze historyczne jakieś tam literatura się pojawia, ale jak, jak zdarzyło mi się otwierać różne gry z zagranicy, z chemii na przykład, to, to nie ma takich gier w ogóle w Polsce specjalnie. Similo, Historia. Wydaje się, że będzie super produkt. Opiszę zaraz i, i będziemy grali i opowiem więcej. Zgadnij, kto się ukrył pośród kart, tak? Ale to nie jest zgadnij kto to. Dzięki.